Kiedy schodzili z góry, nakazał im, aby nikomu nie opowiadali o tym, co widzieli, dopóki Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zastanawiali się tylko, co znaczy powstać z martwych. Kochani, dzisiaj zapraszam Was do tego, żebyśmy pogłębili trochę myśl o tym, co to jest sekret mesjański. U świętego Marka akurat występuje dość często to sformułowanie, więc dzisiaj się trochę nad tym pochylimy. Znajdziemy także kolejne słowo klucz, które pomoże nam wejść w klimat modlitwy w tym tygodniu i mam nadzieję, że z tej modlitwy przełoży się to na konkretny czyn. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy ten dzień. Jest to 25 lutego bieżącego 2024 roku, a więc jest druga niedziela Wielkiego Postu. Przed nami kolejny tydzień, w którym chcemy odkrywać objawienie Boże poprzez pochylanie się nad Słowem Bożym, poprzez także wejście w tym tygodniu właśnie kolejny raz, jeszcze bardziej, jeszcze głębiej w swojego ducha, w swoje serce, poprzez to, że będziemy znajdować czas na modlitwę, ale taką modlitwę, która będzie modlitwą serca, taką modlitwę, która będzie rzeczywiście spotkaniem z Jezusem. Nie taką modlitwę, o ile w ogóle masz taki obraz modlitwy, którą trzeba robić z jakiegoś przymusu, z obowiązku. Z tym zrywamy, kochani. Miejmy nadzieję właśnie, że jeżeli ktoś jeszcze w ten sposób ma takie poczucie, że moja praktyka wiary jest związana z tym, że mam coś robić z przymusu, to tego nie róbmy. My zostawmy to, zróbmy sobie może nawet jakiś reset, trochę przerwy, ale idźmy za tym, co Słowo Boże, czym Słowo Boże pragnie nas karmić i jak ma wzrastać nasz duch, jak ma wyglądać nasza modlitwa. Tak jak powiedziałem, ta druga niedziela Wielkiego Postu, którą można z powodzeniem nazwać niedzielą Przemienienia Pańskiego. I już powiem na wstępie, zanim jeszcze pogłębimy ten temat, że niedziela Przemienienia Pańskiego, ponieważ ta Ewangelia na drugą niedzielę Wielkiego Postu zawsze jest o przemienieniu Pańskim. Tylko w takim cyklu lekcjonarza trzyletnim zmienia się ewangelista, ale zawsze w drugą niedzielę Wielkiego Postu otrzymujemy Ewangelię o Przemienieniu Pańskim. I tutaj jest mój taki osobisty wątek, trochę wycieczka w moje rodzinne strony, do rodzinnej parafii, dlatego że właśnie miano mojej rodzinnej parafii, w której przyjmowałem pierwszą komunię, byłem bierzmowany, w której właśnie przeżywałem te lata swojej szkoły podstawowej, właśnie jest parafia o tytule Przemienienia Pańskiego. I od razu, chociaż jesteśmy tutaj w Wielkim Poście, a przypomina mi się ten wakacyjny miesiąc, sierpień, kiedy przeżywa Kościół 6 sierpnia właśnie święto Przemienienia Pańskiego. Jest to związane z odpustem w mojej rodzinnej parafii. I tak troszkę można z rozrzewnieniem sobie wspomnieć w ten czas właśnie Wielkiego Postu, ale to tylko po to, żeby tak trochę tam odwieść nasze myśli od tego, co jeszcze jest trudne w poście, jeszcze jest takie, co sprawia ci taką głęboką, no właśnie, trudność, żeby wejść w klimat postu, żeby wejść w ten klimat takiego zatrzymania się, o czym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, żeby naprawdę no, to nasze spotkania z koloratką wśród ludzi, te nasze spotkania pochylania się nad Bożym Słowem rzeczywiście były wypełnione takim Bożym natchnieniem, z którego będziesz czerpał siły, że będzie ci każdego dnia podnosić. Ta modlitwa to właśnie pochylanie się nad Słowem Bożym i czerpanie siły ze Słowa Bożego. Bo co to znaczy czerpać siły ze Słowa Bożego? To jest czerpać z samego serca Boga. Tak aby, tak jak już padało to w poprzednim przesłaniu, no właśnie, żeby ożywić moje ciało, żeby te moje praktyki, żeby te moje jakieś tam, moją codzienność, którą przeżywam, w której gdzieś tam doświadczenia, które mnie gdzieś tam wpędziły w jakieś takie poczucie nieraz zagmatwanych myśli, zagmatwanych relacji, żeby to uległo przemianie, rozwiązaniu. Tego chcemy, to chcemy osiągnąć, to stawiamy sobie jako cel właśnie na nowo wracając do Jezusa, razem z Nim przeżywając pustynię, a dzisiaj przeżywamy no właśnie to doświadczenie przemienienia Pańskiego, bo jesteśmy jeszcze w tej pierwszej części Wielkiego Postu, ale niektórzy może już obracają się wstecz z takim poczuciem nie dam rady, z tymi postanowieniami, nie dam rady z tymi wyrzeczeniami, które sobie postawiłem. I dlatego potrzebujemy tej góry przemienienia, dlatego potrzebujemy zobaczyć Jezusa w chwale, w niebie, jako niejako celu naszego życia, dojścia przez całe nasze życie. I to ma nas umocnić, tak jak umocniło uczniów w tym W tym dążeniu do Jerozolimy, w tym dążeniu do krzyża, aby przez krzyż, aby przez śmierć Jezusa, aby przez to doświadczenie straty Jezusa, tak jak uczniowie to będą jeszcze przeżywali, no właśnie móc przyjąć tę pełnię wiary, móc przyjąć właśnie na nowo Jezusa zmartwychwstałego, co za kilka tygodni, mam nadzieję, w takiej naszej radości świątecznej w Kościele wybuchnie. Wróćmy do tego sekretu mesjańskiego, bo zapowiedziałem na początku, a tak w tej refleksji gdzieś tam idziemy dalej, a no właśnie, żeby nie pozostało to nierozwiązane, co powstało jako zapytanie, co to jest sekret mesjański. Jeżeli kogoś w ogóle to interesuje, to kiedy poszukuję w ogóle odpowiedzi na to sformułowanie, to pierwsza myśl, która rodzi się w moim sercu, to tak naprawdę, że sekret mesjański to już się przeterminował. Najpierw jakby wywołałem jakieś hasło, wywołałem jakiś temat, który ma nas zainteresować, wciągnąć nas w tą Ewangelię, w tą relację z Jezusem i poszukiwania natchnień z Jego serca płynących. A teraz mówię, że to się zdezaktualizowało. No poniekąd tak, ale nie do końca. Już wyjaśnię, o co mi chodzi, bo istnieje pewne pole, taka płaszczyzna w naszym życiu duchowym, w naszym sercu, co może nie odkrywałeś tego nigdy w swoim życiu osobistym, a ona może być tak zagospodarowana, że będziesz przeżywał istotę tego, co jest sekretem mesjańskim, co stanowi sekret mesjański. Otóż tak naprawdę to przeczytałem w tym początkowym fragmencie o tym, co to jest sekret mesjański. Jezus, idąc z góry przemienienia i mówi do Piotra, Jakuba i Jana, żeby nikomu nie mówili o tym widzeniu. Jezus, będąc Mesjaszem, stawia konkretne przykazanie, taki zakaz, prosi uczniów, żeby jeszcze nie teraz, jeszcze nie w tym momencie, to nie jest ten czas, żeby mówić o tym, że Jezus jest Mesjaszem. Ot i cała, można powiedzieć, tajemnica sekretu mesjańskiego. Bo kiedy przyjdzie ten moment zmartwychwstania, kiedy przyjdzie ten moment, kiedy oni otrzymają Ducha Świętego i wtedy, kiedy będą głosić imię Jezusa, no i wtedy, kiedy już Jezusa nie będzie pośród nich, ale oni jako dwunastka apostołów posłanych w świat będą głosić Ewangelię, będą uzdrawiać w imię Jezusa, wtedy będą mówić: tak, Jezus był Mesjaszem, Jezus jest Mesjaszem, Jezus zmartwychwstał, Jezus jest życiem. I zobaczcie, jeżeli mówimy o tych sprawach, to to wprowadza w nasze życie jakby takie światło, nową jakość. Jeżeli w ogóle rozmyślamy o tym, co jest zmartwychwstaniem, co jest życiem, co jest światłem, a nie myślimy o tym, co nas dołuje, nie myślimy o tym, co nas ściąga do ziemi. I o to właśnie w tym tygodniu też chciałbym prosić, żebyśmy no właśnie ten sekret mesjański przeżyli w swoim sercu. I tutaj znowu was poproszę, chyba już mówiłem w poprzednim przesłaniu o tym, żebyśmy byli w takim zdrowym sensie egoistami. Opakujmy to słowo egoiści w odpowiedni cudzysłów, moi drodzy. Chodzi mi o to, żebyśmy w swoim życiu osobistym, już teraz nie wychodźmy nawet poza moją modlitwę, poza moją formację duchową, tylko zatrzymaj Jezusa dla siebie. O to mi chodzi. W tym momencie niech twoje serce stanie się takim sanktuarium, czyli miejscem, gdzie ty z Jezusem będziesz się spotykał. Sekret mesjański miałby polegać na tym, że zachowujesz Jezusa dla siebie, ale tylko w tym tygodniu. Nie wiemy, co nam przyniesie następny tydzień. Zobaczymy, jaka będzie Ewangelia, jakie będzie kolejne przesłanie, ale moi drodzy, w tym tygodniu, i o to mi właśnie chodzi, żebyśmy wpisali się w tą refleksję, wpisali się w to doświadczenie uczniów, którzy schodzili, którzy najpierw byli świadkami przemienienia, a potem schodzili z góry przemienienia razem z Jezusem i słyszą te słowa: zachowajcie to dla siebie, jeszcze nie ten moment, jeszcze nie ten czas, jeszcze nie to miejsce. I teraz oczywiście jako chrześcijanie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby dawać świadectwo przykładnego życia rodzinnego, małżeńskiego, kapłańskiego, ale w takiej formacji, kiedy idziemy drogą wielkopostną odkrywania tego, co ma nas doprowadzić do tej wolności przez pustynię, a dzisiaj przez właśnie górę przemienienia, to jest moja zachęta, którą odczytałem na modlitwie i teraz Ciebie o to proszę i zachęcam Cię i zapraszam do tego, żebyśmy w tym tygodniu wspólnie przeżyli górę przemienienia i to zaproszenie, ten sekret mesjański Jezusowy, czyli zachowaj doświadczenie Jezusa w sobie, w swoim sercu. Może nawet jeżeli to jest jakieś przyjemne przeżycie, doświadczenie, to naprawdę nie opowiadaj o tym, ale też nie bądź z tego powodu smutny. Ja Cię proszę o to, żebyśmy rozmawiali o tysiącu innych spraw, ale Jezusa w tym tygodniu zachowajmy tylko dla siebie. Mam nadzieję, że się rozumiemy i jeżeli będą jakieś zapytania pod tymi filmikami, które umieścimy już niedługo, czy one będą umieszczane na bieżąco, są umieszczane na bieżąco, to pytajcie i wtedy będziemy wspólnie zawierać nowe relacje, będziemy odpowiadać na wasze wątpliwości, jeżeli będą się pojawiały, ale chyba wydaje mi się, że dość jasno się wyraziłem. Bądźmy tymi, którzy są z Jezusem na takiej osobistej modlitwie. Dajmy sobie na tej modlitwie czas do wypowiedzenia swoich pragnień, swoich modlitw, aż w końcu twoje serce i głowa przestanie mówić i stanie się tą płaszczyzną: jestem otwarty teraz na Ciebie, Jezu.
Teraz Ty mów. I wtedy zaczyna się dopiero taki moment, kiedy medytujesz Jezusa i w tej drodze spotkania, duchowego spotkania na poziomie serca, aż w końcu doświadczysz być może takiego właśnie kontemplatywnego spotkania z Jezusem. To są wyżyny duchowe, ale dlaczego mamy nie dać sobie takiego komfortu, że może nam się to udać? Właśnie z pomocą oczywiście Bożego Ducha, bo można wiele dołożyć, stawiając sobie wymagania, ograniczenia. Nie wiem, tak jak ćwiczyliśmy w poprzednim tygodniu, odrzucamy wszystko to, co materialne, tak aby duch mógł we mnie się wyzwolić, aby ten duch mógł powstać, bo został za bardzo pognębiony właśnie poprzez te światowe sprawy. Tak teraz właśnie być może to doświadczenie kontemplatywności, czyli takiej modlitwy, w której tak naprawdę już ty się nie modlisz, jesteś taki wolny przed Jezusem, że twój duch po prostu modli się za ciebie. I to jest przepiękne doświadczenie. Ja chyba w życiu tak w 100% nigdy nie przeżyłem takiego spotkania kontemplatywnego, ale potrafię sobie wyobrazić, jakie to jest słodkie spotkanie z Jezusem, kiedy już nic cię nie ogranicza, kiedy nic cię nie denerwuje, kiedy nie rozpraszają cię żadne wspomnienia, wydarzenia, które się wydarzyły w twoim życiu. Przestanie cię jakoś tam oddzielać od tej modlitwy perspektywa niepewnej przyszłości, a po prostu zatopisz się w obecność Jezusa. Najlepiej to jest robić przed Najświętszym Sakramentem, więc szukajmy takich miejsc, takich, gdzie w swoim własnym kościele, jakiejś kaplicy, gdzie jest Najświętszy Sakrament. Niekoniecznie musi być w monstrancji wystawiony, ale też myślę, że taką modlitwę możesz odprawić w swoim domu, w swoim pokoju modlitwy, tam, gdzie spotykasz się z Bogiem. Życzę Wam pięknej góry przemienienia, góry Tabor, jak mówi tradycja, góry, na której spotkamy się razem z Jezusem. I słowo klucz, bo wyjaśniłem słowo, co to jest sekret mesjański, a tym słowem kluczem do modlitwy, takim przewodnikiem tej naszej modlitwy, niech będzie słowo dziękuję w tym tygodniu. Jestem wdzięczny Tobie, Panie. Rozumiemy się? Tak jak mówiłem, wchodzimy w relację z Jezusem. W tym momencie nie są ważne moje kłopoty rodzinne, moje kłopoty w pracy, to co omadlamy, omodlimy wcześniej, ale kiedy w tym tygodniu dajmy sobie czas i miejsce na tę kontemplację. Jeżeli tego zabraknie, no to gdzieś tam ucieknie nam ten czas. Szkoda, szkoda, szkoda by było, o tak powiem. Więc róbmy wszystko, by to było możliwe, aby gdzieś tam zagospodarować, wygospodarować sobie taki czas przez te 6 dni, aby nam się z każdym dniem coraz lepiej modliło, spotykało z Jezusem, aż w końcu może w piątek, może w sobotę, a może w niedzielę nad ranem, kiedy już będzie perspektywa kolejnej niedzieli, a ty masz poczucie, nie zrobiłem tego, uciekł mi ten tydzień. Nie wiesz, kiedy Duch Święty poprowadzi twoją modlitwą tak, że to będzie właśnie słodkie spotkanie z Jezusem. To, czego doświadczyli Piotr, Jakub i Jan, czyli trzej wybrańcy spośród 12 grona apostołów. Doświadczenie spotkania z Jezusem przemienionym naprawdę jest nam potrzebne, abyśmy z nowymi siłami weszli w kolejny i w kolejny i w kolejny tydzień, aby ta radość zmartwychwstania na końcu tej wielkopostnej drogi wybuchła i byśmy wtedy dopiero mogli się dzielić doświadczeniem spotkania z Jezusem zmartwychwstałym. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże, błogosławieństwa Bożego na ten nadchodzący tydzień.